Witam Was, moi drodzy, tak jak obiecałem w poprzednim filmie o mojej modzie własnej produkcji shifterze sekwencyjnym do G dwadzieścia siedem. Teraz przyszła kolej na hamulec ręczny mojej własnej produkcji, który wykonałem i pokażę Wam, jak on działa. Jest on bardzo przydatny w grach, gdzie się po prostu driftuje, czyli na przykład Dirt trzy. Więc przechodzę do samej rzeczy, jak to zostało wykonane. Są tutaj użyte dwa kątowniki łukowe, które możemy zakupić w każdym sklepie żelaznym. Cztery śruby, którym zostało to wszystko ładnie tutaj złapane. Możemy sobie tutaj między tymi śrubami regulować rozstaw, jak i sobie mo-, możemy sobie dobrać drążek, który nas jakiej średnicy interesuje. Wszystko zostało przestrzelone śrubą, która działa za ośkę, dzięki czemu nasz drążek porusza się do tyłu. Od spodu jest zamontowany mikrostycznik, który jest połączony z padem od Xboxa trzysta sześćdziesiąt. To wszystko jest wlutowane w mikrostyki, e, przycisku R T. Od spodu jest zamontowana również gumka, która, dzięki, która naciąga nasz drążek i dzięki temu oddaje on nam bardzo ładnie tutaj. Wszystko jest naprawdę bardzo solidnie, możemy tym dość mocno szarpać, ciągnąć. Na pewno nie ulegnie to zniszczeniu. Więc przejdźmy teraz jeszcze do samej gry i pokażę Wam, jak to wszystko funkcjonuje. Włączmy sobie Dirta trójki, Dirt trzy. Tam jest to najładniej, najłatwiej pokazać i można zobaczyć, jak fajnie działa taki hamulec ręczny. Gra już się uruchamia. Co do kosztów, jeśli chodzi o ile może być warte zrobienie takiego shifterka, jest to naprawdę niewielkie pieniądze. Te łuczni-, łuczniki kątowe kosztują naprawdę grosze, cztery śruby plus mikrostycznik też tam jakąś złotówkę czy dwa złote kosztuje, kabelka kawałek. No i trzeba mieć tylko pada oczywiście, żeby się do czegoś wpiąć lub podłączyć. Oczywiście można byłoby się tutaj wlutować. Jest nawet poradnik na internecie, jak lutować się do, e, shiftera, e, G dwadzieścia siedem, ale jako że ja już miałem pada rozebranego, to postanowiłem się tam podłączyć i działa to wszystko równie dobrze. Więc przejdźmy teraz na, na tor. Wcześniej jeszcze pokażę opcje. W opcjach sobie wchodzimy w Controls i tutaj mamy ustawienie e-brake. Ja sobie przypisałem już wcześniej, bo jeździłem do klawisza R T. No i co teraz? Weźmiemy sobie jakiś wyścig najlepiej, dajmy Dirt Tour. Tutaj był taki fajny, fajne wyzwanie. Gdzie to było zaraz? O, tutaj. Sprint. Ja tutaj oczywiście zdobyłem platynę. I co dalej? I co dalej? Gra się ładuje i zaraz zobaczycie, jak to fajnie funkcjonuje. Go, go, go! Oczywiście ja jeżdżę bez asyst. A B S-u nie ma, kontroli trakcji też nie ma. Wszystko jest full realizm.
Samo jeżdżę na sekwencyjnej skrzyni biegów, którą sobie sam wykonałem. Zobaczcie teraz obrót do trzysta sześćdziesiąt stopni użyciem ręcznego i wyjeżdżamy. jeden, dwa, trzy, lekkie pociągnięcie hamulca, trzy, kawałek prosty, gaz, dohamowujemy, ręczny, kręcimy bączka trzysta sześćdziesiąt stopni, wyjazd na prostą, dwa, trzy, zwalniamy lekko. Tu należy zwolnić, żeby nas za szeroko nie wyniosło, bo to jest wtedy strata czasu zbyt duża. Kolejny bieg wbijamy, dohamowujemy. No, tutaj mi nie wyszło to do końca, do końca tak jak chciałem, ale można zobaczyć, jak to działa. Na pewno platyny teraz nie, nie zrobię, ale golda myślę spokojnie ujadę. Także więc tak prezentuje się nasz shifterek. Naprawdę fajnie to wszystko reaguje. Dajmy jeszcze retry. No, go, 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 go. Start. Mamy challenge oczywiście. Zdecydowanie łatwiej się jeździ tą grę na sekwencyjnej skrzyni biegów zero-jedynkowej niż używając skrzyni typowej sześciobiegowej, która jest dołączona do naszego, naszej kierownicy G dwadzieścia siedem. Tutaj możemy sobie spokojnie operować kierownicą, na jaką nas interesuje, przy użyciu tego oto hamulca ręcznego. Więc moi drodzy, to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o ten hamulec. Gdyby były jakieś pytania bądź niejasności, albo macie jakiekolwiek propozycje, co by można było zmienić, zmodować lub dodać, to piszcie. Także pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć!